W dzisiejszym materiale zaprezentujemy nasze najnowsze rozwiązanie, jakim jest inwentaryzacja kolektorami by CTI. Moduł inwentaryzacji pozwala na szybkie przeprowadzenie inwentaryzacji magazynu za pomocą kolektora danych. Za pomocą kolektora danych odczytywane są kody kreskowe towarów, które są rozpoznawane z towarami znajdującymi się w Comarch ERP OPTIMA. Moduł jest zintegrowany z systemem Comarch ERP OPTIMA. Za jego pomocą można generować pomocnicze arkusze inwentaryzacyjne. Dzięki temu rozwiązaniu w łatwy sposób można skontrolować stany magazynowe. Dodatkowo mogą być one tworzone do jednego arkusza inwentaryzacyjnego jednocześnie z kilku kolektorów naraz, przez co przyspiesza to proces inwentaryzacji. Operator w Optimie tworzy arkusz inwentaryzacyjny, dodając do niego inwentaryzowane zasoby. Następnie zatwierdza arkusz. Arkusz automatycznie staje się widoczny na kolektorze w aplikacji mobilnej. Operator loguje się loginem i hasłem do modułu, wybiera przycisk Inwentaryzacja, a następnie wybiera arkusz inwentaryzacyjny pochodzący z Comarch ERP OPTIMA z listy i zatwierdza go. Program przejdzie do okna odczytu, gdzie operator za pomocą kolektora danych odczytuje kod kreskowy towaru i zatwierdza, a ten wpada na listę odczytu. W momencie odczytu, gdy moduł wykryje, że dany towar posiada po stronie Comarch ERP OPTIMA cechę, również poprosi o jej odczyt. Drugą zakładkę, jaką może podejrzeć, jest zakładka na arkuszu, gdzie mogą mu wyświetlić się towary, jakie powinny zostać zainwentaryzowane wraz z ilościami. Do arkusza pomocniczego dopisywana jest informacja, kto dany podarkusz stworzył. Ponadto osoba tworząca podarkusz może dodać do niego opis na ostatniej zakładce nagłówek w polu opis podarkusza. Dziękujemy za uwagę oraz zachęcamy do śledzenia kanału, na którym sukcesywnie pojawiają się nowości ze świata CTI.